I will follow you, follow you down.
Witam się z Wami, kochani, serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Mam nadzieję, że u Was wszystko w porządeczku. Piszcie mi w komentarzach. Mam nadzieję, że u Was naprawdę wszystko jest ok. Wiecie co? Zapaliłam światło. Mamy godzinę dziewiętnastą, a jest ciemno jak wy. Nie powiem. Tam macie przebitkę za oknem. Zobaczcie, jak jest widno, ale niestety jest widno, ale pada deszcz. Tak, pada deszcz, mrzawa zaczęła padać. Właśnie byłam na ogródku popodlewać właśnie, ym, właśnie, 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 byłam na ogródku popodlewać kwiatki i yy, mówię, odezwę się do Was, nagram yy, nowy filmik, ponieważ coś fajnego się u nas dzieje. A co się dzieje? Pierwsza rzecz, proszę zobaczyć, tak wygląda pizza zrobiona przez Marcina. Ta, tutaj na mnie czeka kawał, tu jest porozlewane, ale to nie jest najważniejsze. Yy, zaraz będę wcinać pizzę. Yy, zrobiłam dwie herbatki. Co chcę Wam powiedzieć, że bardzo serdecznie chciałam Wam polecić herbatki Lloyd. Są to bardzo super fajnie się zaparzają herbateczki. Jedna mamy Manuka Honey i tutaj mamy, już Wam mówię, herbata ziołowa, owocowa, aromatyzowana z robisomem, dodatkiem miodu manuka o smaku maliny i żurawinki. A drugą mamy właśnie malinka z, cytr- z cytrynką, malinka z truskawką. Pyszne herbatki, ja kupuję, dajcie znać, czy też kupujecie Lloydy, są pyszne. I mówię, odezwę się do Was, ponieważ będę robiła ciacho, ciacho, może bardziej chlebek, nie wiem, czy to chlebek, czy to ciacho bananowe. Mam bananki i tak mnie wzięło właśnie na ciasto bananowe, bo dawno nie robiłam. Więc zaraz Wam zrobię przebiteczki, co ja tutaj mam za składniki na to ciasto, ponieważ przepis jest od Karoliny z Chicago. Pozdrawiam serdecznie. A tutaj właśnie przyszedł Marcin i już stoi z talerzem, bo chce drugi kawał pizzy. I tak, mamy tutaj produkty na tego bananowca. Nie wiem, czy to nazwać ciasto, czy to nazwać chlebek. No ale tak jak, no obojętnie, jak uważacie, możecie <laughs> nazwać. Mam tutaj taką brytwannę, jeszcze jej ani razu nie używałam. To jest brytwanna, ja ją kupiłam w Pepco, więc myślę, że się chyba fajnie sprawdzi, bo lepiej mieć taką niż żadną, oczywiście. Później mamy tak, mąka, tutaj mam organiczna, to jest mąka z, yy, jaka owsiana, tak? Z owsa chyba.
Yy, to tyle, bo będę robiła z takiej mąki, nie pszennej. Później mamy, yy, wiecie co, nie mam zwykłego takiego oleju, więc dodam taki, ale on też jest do, yy, właśnie do pieczenia, więc o, dodam ten olej właśnie z Lidla. Tutaj mam yy, bananki i nie wiem, czy dodać cztery czy pięć, zobaczymy. Tu mam trzy jaja, yy, mieszankę mam taką właśnie orzechów, albo takie dodam, albo takie jak tutaj mam w słoiku. Oczywiście ym, cynamon cejloński. Pamiętajcie o cynamonie cejlońskim. Nie kupujcie tego zwykłego z Prymata, bo on jest bardzo niezdrowy. Ja Wam pokażę, jak ja mam fajny cynamon i właśnie to jest taki cynamon. Proszę, zobaczcie. I to jest cynamon cejloński. Ja kupuję go w sklepie y, z, ze zdrową żywnością. Później cukier. Ja mam tutaj taki cukier trzcinowy i taki dodam, zobaczymy. Ja Wam wszystko dam znać, jak to w ogóle wyjdzie. Soda oczyszczona, bo będzie potrzebna szczypta i oczywiście sól himalajska różowa. Więc to tyle składników, bierzemy się do pracy. Muszę odmierzyć, powiem Wam, dwieście czterdzieści gram mąki. Więc biorę taką łychę i odmierzam dwieście czterdzieści gram. I później jeszcze ją przesieję, żeby był lepszy efekt, żeby była bardziej taka pulchniejsza. Mam nadzieję, że na tej mące, bo ona jest w ogóle ciemna, widzicie? Na pewno widać. Mam nadzieję, że na tej mące fajnie wyjdzie. Myślę, że wyjdzie, bo pani pytałam w sklepie, to mówiła, że normalnie wychodzą, wiecie, z takiej mąki innej wychodzą właśnie różne wypieki, nie? Wiecie, o co chodzi? Ale dużo tej mąki. I jeszcze gram. Mam dwieście pięćdziesiąt. Miało być dwieście czterdzieści, ale będzie dwieście pięćdziesiąt. Super. I przesiewamy. Pamiętam, jak w szkole na technologii żywności, powiem Wam, uczyłam się, że zawsze trzeba przece-, przecedzać, <laughs> przesiewać m-, mąkę, żeby wypieki były wyśmienite. Taki puszek wychodzi. O, widzicie, jakie tu są resztki? Ja może to wysypię, bo nie będę się z tym bawić. O, mam.
Super. Mączka przesiana, leciutka jak puszek. Ciasto prezentuje się tak, wymieszane, już zblendowane i teraz przelewam do brytwanny. Jest piękny. Kochani, zobaczcie, jak to wyszło w środku. Oh my god, przepięknie wyrósł. Cudowny. Polecam serdecznie. Kochani, witam się z Wami serdecznie w kolejnym moim dniu. Zobaczcie, z rana się witam z Wami w cudownym lesie. Czy Wy to słyszycie? Te piękne ćwierkanie tych pięknych yy, ptaszków. Uwielbiam. Przyjechaliśmy sobie do lasu. Znaleźliśmy taki fajny las tutaj niedaleko koło nas. I z rana już tutaj sobie ciekamy, jak ja to mówię. Łapiemy, yy, łapiemy świeże powietrze. Przecudnie jest, zobaczcie. No po prostu miód malina. I chodzimy sobie po tych tajemniczych, przepięknych lasach. Zauważyliśmy, że w ogóle te lasy to są takie naprawdę, jak to się mówi, jak z bajek, jak z filmów tych takich o wikingach. No jest pięknie, uwielbiam. I chcę wam coś pokazać, co idziemy sobie i zobaczcie, co odkryliśmy. Przełączam kamerę na drugą stronę. No i zobaczcie, stoi sobie dom i chcemy tam podejść, zobaczyć. Oczywiście ja lubię takie rzeczy. I idziemy zobaczyć, co tam jest. W środku lasu dom. Widzieliście takie jaja? Ale w Irlandii to się można po wszystkiego spodziewać, jak ja to mówię. Ale jest pięknie. No ja kocham kontakt taki z przyrodą. Zobaczcie. Idziemy coraz bliżej. Oczywiście butelki też są, nie? To są w ogóle miejsca piknikowe, powiem wam. Co? O, Marcin już mi krzyczy. Wiesz, co to było? Zaraz zobaczymy, kochani. My mówimy, że dom. Słychać wodospad, bo wodospad też tutaj jest. A to...
Toaleta miejska.
Była toaleta.
Jej, ja kochani, toaleta tutaj była, a my tak z daleka patrzymy, bo to w ogóle wygląda jak domek taki.
W górach, nie?
Nie? Też możecie sobie zobaczyć. No, patrzcie, a tu toaleta. Ale jest mega ciepło i wiecie co, przyjechaliśmy pochodzić, ale przyjechaliśmy też na grzyby zobaczyć i jest jednak za wilgotno, jest mega mokro. Możecie zobaczyć, taka dzisiaj piękna była mgła i jest za wilgotno i trzeba jeszcze czekać na grzybki. Wrzos pięknie rośnie. No i jest za mokro, ale zobaczcie to, pod, to podłoże. No przecież tu ja już widzę moimi oczami normalnie grzyby. No widzę te grzyby, jak wychodzą te, te normalnie główki brązowe. <laughs> No a tutaj się wychodzi na ulicę. Tam są y, ławeczki, można sobie piknik zrobić fajny. Pięknie jest, kurde. Kocham las, naprawdę kocham. A tam idziemy do auta. Kochani, witam się z wami z ogrodu. Dzisiaj po prostu mamy masło, piję sobie kawunię. I yy, wiecie co? Na słońcu to jest taki ukrop. Ja się przebrałam normalnie w krótki rękawek i w krótkie spodenki. Zaraz się bierzemy za pracę. Będziemy myć tutaj od strony ogrodu dalszą część yy, właśnie tutaj obicia tego yy, domu. Tak wam pokażę. O, to będziemy myć. No i będzie już wszystko posprzątane przed jesienią i przed zimą, ale zimy nie ma u nas w Irlandii, więc tak przed jesienią. No i jest tak cudownie, że po prostu tylko siedzieć na ogrodzie. No wyśmienicie jest dzisiaj. Jeszcze porobię trochę porządki z donicami, bo tak jak Wam wcześniej mówiłam, niedługo będę miała gościa. Będzie fajnie na pewno. Mam nadzieję, że coś może się uda nagrać z moim gościem. Piszcie w komentarzach, jak sądzicie, jakie macie przeczucie, kto tutaj może do mnie zawitać. Dajcie znać. No i będę kończyła tego vloga. Jeszcze Wam zapomniałam powiedzieć, że to ciasto, które zrobiłam bananowe, bo tam miałam napisane chlebek, ale to nie chlebek, bo wiadomo, chleb to się kojarzy przede wszystkim też z, z drożdżami raczej, nie? No tak jak się mówi, czy chałka, no to te też bardziej takie jest na drożdżach.
Albo na, nie wiem na czym tam jeszcze, ale co Wam chcę powiedzieć, że to ciasto wyszło takie wyśmienite, że po prostu palce lizać. Jeszcze dzisiaj sobie zjemy i na jutro będzie i mniam, pychota, polecam serdecznie. To jest z przepisu od Karoliny. Pozdrawiam serdecznie. No i co, kochani, będę kończyć, tak jak mówię. Mam nadzieję, że u Was wszystko w porządeczku. Yy, dziękuję za to, że jesteście, że przychodzicie. Mega, bardzo się cieszę, jestem bardzo wdzięczna. Pozdrawiam Was serdecznie. Kciukujcie, komentujcie, zostawcie coś po sobie i trzymajcie się do następnego filmu. Pa!